No i jesteśmy na największym, na największej atrakcji tutaj. I zaraz przez to wszystko przejedziemy i będ, będzie grubo. Będzie grubo.
Okej, tylko tak trzymaj, porządnie aparat.
Będzie grubo.
Będzie, bo na razie do góry jedziemy.
Będzie grubo. Yeah. O ja.
O ja!
O ja, zobacz.
Ja nie wiem, gdzie trzymać po prostu.
Ja pierdzielę. O nie. O nie. Najgorsze za nami. No nie wierzę. To jest... O nie.